Moi drodzy, Telewizja Republika zapytała premiera Donalda Tuska o to, czy przeprosi prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa za te słowa o rosyjskim agencie, które padły z ust polskiego premiera już jakiś czas temu. I co się okazuje, moi drodzy? Nie przeprosi. Donald Tusk podczas konferencji prasowej mówi wprost, że on nie żałuje żadnych słów, które padły z jego ust. No i gra, no i super, tak? Mało tego, on mówi, że no generalnie Trump to jest bardzo trudny w relacjach i nie tylko to jest jego zdanie, to wiele osób tak mówi. Szkoda tylko, że prezydent Karol Nawrocki jakoś potrafi sobie wybudować dobre relacje z prezydentem Trumpem. Prezydent Andrzej Duda również potrafił, administracja rządu Prawa i Sprawiedliwości również potrafiła, ale Tusk nie potrafi. Jeden z węgierskich portali napisał w tym tygodniu, że Tusk powinien przeprosić Donalda Trumpa, ale nie ma klasy. Zgadzam się. Donald Tusk nie ma klasy, nie ma odwagi. Gdyby tę klasę miał, gdyby mu w pierwszej kolejności zależało na Polsce, to by Trumpa przeprosił. Ale Tusk myśli najwidoczniej o czymś zupełnie innym. Donald Tusk mówi, że nie będzie wobec Donalda Trumpa uprawiał polityki na kolanach. No, jakoś inaczej możemy oceniać politykę Donalda Trumpa w kontekście tego, jak ją uprawia wobec Berlina, Paryża, Unii Europejskiej. Tutaj naprawdę można tak troszeczkę powiedzieć, że na kolanka pan premier upada, ale wobec Stanów Zjednoczonych, tego naszego sojusznika, który daje nam jakieś gwarancje bezpieczeństwa, tego sojusznika w NATO, który najbardziej dba o to, żeby Ukraina dalej mogła walczyć, tutaj w ogóle nie, tutaj będzie mówił twardo, tu nie na kolana. Gdzie nie mam takiego wrażenia, nie odnoszę takiego wrażenia, moi drodzy, że prezydent Karol Nawrocki jakoś na te kolana musiał upadać w Białym Domu. Wręcz mam wrażenie, że to było takie spotkanie dwóch partnerów. Smutna sprawa, naprawdę smutna sprawa. No i <laughs> moi drodzy, a to będzie akurat śmieszne, co teraz powiem, bo pierwszy raz od bardzo dawna Telewizja Republika została zaproszona na konferencję, wpuszczona na konferencję premiera Donalda Tuska. No i od razu takie słowa, od razu takie pytania. Och, za chwilę znów pewnie tej Republiki nie będą wpuszczać. Albo ktoś tam w kancelarii premiera zaczął myśleć, zaczął kalkulować, no i może sobie tak pomyśleli i tak wykalkulowali, że może jednak powinniśmy wpuszczać tę Republikę, powinniśmy się zacząć wypowiadać do konserwatywnych mediów, powinniśmy robić coś więcej, bo jest tragedia wizerunkowa rządu. Ten rząd nie ma poparcia, ten rząd jest fatalnie oceniany, są rekordowe odsetki, jeżeli chodzi o oceny tego rządu, działań rządu premiera Donalda Tuska. Pod 60% wychodzi liczba negatywnych odpowiedzi, jeżeli chodzi o to, czy Donald Tusk jest dobrym premierem. No to jest rekord wyśrubowany właśnie przez szefa polskiego rządu w tej kadencji. Może jednak powinni zacząć wychodzić do mediów, może tak pomyśleli. Zobaczcie, co zrobił prezydent Karol Nawrocki po spotkaniu z Trumpem w Białym Domu. Różne media, wiele wywiadów. Udzielił tych wywiadów, znalazł czas, Republika, w Polsce 24, Kanał Zero, inne też media, Polsat, każdy miał dostęp do prezydenta. Prezydent siada z dziennikarzem, nie boi się rozmów, nie boi się pytań publicystów i odpowiada na te pytania. W przypadku szefa polskiego rządu, no praktycznie nie mamy wywiadów jeden na jeden, a jeżeli są, no to tak wiadomo, na bezpiecznej ziemi, gdzieś tam w TVN24, albo są te takie wielkie, taka wielka pierwsza rozmowa Donalda Tuska po przejęciu władzy, po odbiciu siłowo TVP, pamiętacie? Polsat, TVN, Telewizja Polska w stanie likwidacji, tam chyba Marek Czyż wtedy siedział, taki wiecie, putinowski, rosyjski styl, dopracowane pytania, tak, premier oczywiście, tak, żeby pokazać swoją wielkość, smutne to, ale żeby tak przejść po mediach, wykonać tę pracę, wytłumaczyć, powiedzieć coś pozytywnego, to nie. Ale być może to też dlatego, że jak Tusk poszedł, pamiętacie, w trakcie kampanii prezydenckiej do Polsatu przed drugą turą do Bogdana Rymanowskiego, no to to się tak dla Donalda Tuska, powiem szczerze, skończyło absolutnie fatalnie. No i myślę, że ten Tusk wtedy z tą publikacją Onetu w tym wywiadzie u Bogdana Rymanowskiego, no mógł w pewnym stopniu też pogrążyć już doszczętnie kampanię Rafała Trzaskowskiego. Smutne to, szanowni państwo, jest wszystko, jak tak sobie o tym myślę. Mamy premiera, mamy szefa MSZ, którzy zamiast próbować balansować i grać z wszystkimi, tak jak próbuje to robić Orban, grać z Unią, grać z Chinami, grać z Rosjanami, grać z Amerykanami, wszystko dlatego, żeby tylko Węgry miały jak najlepiej, żeby Węgry jak najwięcej wyciągały, no to mamy szefa polskiego rządu, szefa MSZ, który, nie wiem, czy oni wiedzą, czego oni chcą, czy tam jest w ogóle jakaś strategia naszkicowana. Bo żeby chociaż była strategia, żeby była wiedza, co chce się konkretnie osiągnąć w polityce międzynarodowej. A tu tego nie ma. Tak skłóca się rząd z Amerykanami. W Unii Europejskiej, no super, że siedzimy przy tym stoliku, ale jakoś się tam za bardzo nie odzywamy. Zobaczcie, Donald Tusk pojechał do Paryża na spotkanie koalicji chętnych i tam się spóźnił, dlatego go ten Macron, tak Tusk tłumaczy, dlatego go ten Macron nie przywitał, wyszedł po niego jakiś urzędnik. Bez Tuska zaczęli. No ciekawe, czy by zaczęli bez Merza. Ciekawe, czy by zaczęli bez von der Leyen, o ile ona tam była, tak? Ale no ciekawe, czy by zaczęli bez Merza, hipotetycznie tak mówię, czy bez premiera Wielkiej Brytanii. No myślę, żeby nie zaczęli. Bez Tuska zaczęli, bo to jest bez znaczenia, tak? Pojechał ten Sikorski do Stanów Zjednoczonych.
I dyskutuje z tym dziennikarzem Markiem Wakulskim, przyznaje mu rację, że tak, rzeczywiście my też jako polski rząd mamy obiekcje i mamy pytania, czy Donald Trump dostatecznie dużo pomaga Ukrainie. No moi drodzy, no krytykuje szef MSZ prezydenta Stanów Zjednoczonych, gdzie przecież to te Stany Zjednoczone właśnie zapewniają nam, że jeszcze zwiększą nasze bezpieczeństwo, jeżeli będzie trzeba. Być może nawet będzie więcej żołnierzy, być może jakaś inwestycja na przesmyku suwalskim, co Tomek Gdula na swoim kanale słusznie bardzo zauważył, to jest możliwe i to by zwiększyło nasze bezpieczeństwo. Sikorski uderza, tak? Czyli ani z Amerykanami, ani w Europie jakoś nie jesteśmy wybitnie traktowani i szanowani, ani nie idziemy do tych krajów BRICS, bo przecież tam też wszystko jest źle. No to gdzie my jesteśmy? Do licha ciężkiego, tak? I czy tak trudno pomyśleć o Polsce? Czy tak trudno cokolwiek wymyślić? Tak? Ja bym chciał chociaż podyskutować z koncepcją, czy jest dobra, czy zła tego rządu, ta strategia. Ale ja nie wiem, co my je robimy, co my jesteśmy. My jesteśmy tylko tyle, bo to jest Polska w Unii, no siedzi se przy stoliku, no tu fajnie, tam fajnie, super. No i tyle mamy z tego wszystkiego. Przykra sprawa, bardzo przykra. I myślę, że zapłacimy za to. Jeżeli się ta władza w Polsce nie zmieni, to zapłacimy za to jako Polska surową cenę. Andrzej Śliwka, pan poseł PiSu, na moim kanale, w wywiadzie, który mieliśmy razem w czwartek, powiedział, że wbrew temu, co mówi polski rząd, nie wydajemy na uzbrojenie 200 miliardów złotych, że to jest fikcja, że tak nie jest. To jest przerażające, co mówi Andrzej Śliwka. I że rzeczywiście to jest dużo mniej, że to jest ponad 100 miliardów złotych. No to moi drodzy, czyli ten rząd nawet skutecznie nie realizuje polityki obronnej państwa. Nie realizuje tych inwestycji. Gdzie są te wszystkie pieniądze? Skąd jest to zadłużenie? No takich pytań można zadawać setki wobec działań tej ekipy rządzącej. No i tak jak mówię, ja jestem już tym przerażony, zmęczony, zniesmaczony, zdegustowany tym, jak się zachowuje polski premier. I to wszystko, bo miejmy też pewność, te połajanki wobec Trumpa, to wszystko to jest na potrzeby wewnętrznej polityki. Radosław Sikorski do Stanów Zjednoczonych też w mojej ocenie poleciał dla wewnętrznej polityki, wewnątrz Polski, żeby się tu wzmacniać, żeby balansować z Karolem Nawrockim, żeby nie wyszło, że tylko Nawrocki ma jakieś kontakty w tych Stanach Zjednoczonych, ale ten rząd też. Tragedia po prostu. Dla mnie absolutna tragedia. No i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.